Chcę powiedzieć, że od pierwszego stycznia zmieniło się prawo w tym zakresie, że jest zakaz składowania frakcji odpadowej, która jest energetyczna, która jest po prostu palna. Dzisiaj ta frakcja nie może być składowana, musi być wywieziona z obszaru naszego do zakładu, który spala tego typu odpady. Dzisiaj takim zakładem jest cementownia, w naszym przypadku cementownia Chełm. Chcę powiedzieć jeszcze, że ta zmiana w Polsce nie ma dzisiaj wystarczająco dużych mocy do spalenia, do przerobienia tej ilości odpadów energetycznych w tej tak zwanej frakcji nadsitowej, która nie może być składowana. I również z tego powodu czasem zdarza się w Krośnie, że ta frakcja związana z wywiezieniem jest składowana, znaczy przechowywana w obrębie naszego zakładu unieszkodliwiania odpadów i ona może sprawiać właśnie te uciążliwości, o których, o których ludzie mówią. Ja również jako mieszkaniec do, odczuwam to dość boleśnie, ten odór.
No właśnie, a jak miasto się odnosi do tej inwestycji?
Natomiast, natomiast żeby, po co jest ta inwestycja? Bo to może jest niezrozumiałe i kwestionowane. Inwestycja przede wszystkim jest zrobiona w oparciu o obowiązujące prawo w Unii Europejskiej. Tak jak wszystkie kraje obowiązuje nas to prawo. Również te zadania, które dotyczą spalania odpadów, one są ściśle uregulowane prawem i tu nie ma mowy o jakichkolwiek odstępstwach i wszystko jest, jeśli chodzi o procesy technologiczne, bezpieczne. A jeśli chodzi o nasz projekt, to nie jest projekt spalania śmieci, to jest projekt spalania frakcji właśnie tej nadsitowej frakcji energetycznej, którą dzisiaj musimy wywozić do spalenia w cementowni i jeszcze za to zapłacić na dzień dzisiejszy dwieście pięć złotych za tonę. A więc chcemy sobie poprawić warunki tak, żeby nie być uzależnionym od odbiorcy, który powie: dzisiaj nie odbieram od państwa, bo mam problemy.
I to jest ten najważniejszy argument, ekonomia przede wszystkim, tak?
Albo no nie tylko.
Mhm. Co jeszcze?
Również to, że, że na przykład pan w Chełmie mówi, że dzisiaj nie odbiorę wam siedmiu samochodów, które czekają pod bramą, dlatego, że mam problemy, prawda? I w związku z tym ja mam problemy, ja mam problemy i mieszkańcy mają problemy, bo ta frakcja, która zalega, ona nie pachnie. I to jest podstawowy problem.
Hmm.
A nie problemem jest dzisiaj, jak to wyolbrzymiają niektóre środowiska, które z reguły w Krośnie wszystko protestowują, bo taka jest tendencja, że wszystko jest B, I mówią, że składowanie frakcji biologicznej, która dzisiaj jest składowana w, w szczelnych, zamkniętych kontenerach z biofiltrami, jest problemem odorowym w Krośnie. To nie jest efekt, który powstaje w związku z, ze stabilizowaniem tej frakcji biologicznej w zamkniętych kontenerach. To spalanie gdzieś musi zaistnieć. Jeszcze jest jedna dość istotna rzecz, że poprzez spalanie frakcji energetycznej w naszym bloku energetycznym chcemy poprawić ekonomię i ochronę środowiska, bo dzisiaj mamy spalanie miału węglowego i, i szczerze trzeba powiedzieć, że spalanie miału węglowego, w ogóle węgla w instalacjach, pomimo zainstalowania ogromnych tam i filtrów, i urządzeń, które ograniczają emisję, to jednak ta emisja z węgla jest. My chcemy ograniczyć tą emisję skutkiem właśnie spalania w, w specjalistycznych instalacjach. Niestety to jest kosztowne i skutkiem również tego jest po prostu wyeliminowanie emisji z węgla, czyli związków siarki, związków azotu i tak dalej i tym podobne. I tu jest, tu i,
No i te argumenty na pewno padły na spotkaniu. A pana zdaniem jak przekonać tych ludzi?
no trudno jest przekonać ludzi, którzy są z zasady nieprzekonani, prawda, którzy być może mają małą wiedzę na ten temat. My próbujemy edukować co najmniej już od y, ponad pół roku ludzi, y, udostępniając różnymi y, formami i wiedzę na ten temat, również zapraszając do odwiedzania instalacji, które przecież funkcjonują w Polsce i najbliższa taka instalacja czy w Krakowie, czy w Czechach od piętnastu lat funkcjonuje i myśmy dwa razy organizowali wyjazdy do tych instalacji.